Hej, witam was z tej strony Gala, to jest nasza armia czterech. Eee, no i kolejna misja. Tym razem prowadzenia. Naukowcy nie, technicy są zdecydowanie nam najbardziej potrzebni. Eee, Pójdą ci nowi żołnierze. Eee, na razie nazwałem czterech nowych żołnierzy, będziemy ich nazywali po kolei. Fioletowi jak zwykle żółtodzioby, Esolci czerwoni, supporci biali, e, zieloni będą e, heavy i snajperzy czarni. No, martwi mnie, bo nie mam żadnego super strzelca, e, czyli kogoś, kto będzie miał powiedzmy na start osiemdziesiąt pięć i będąc pułkownikiem będzie miał ze sto dwadzieścia. Niestety e, nie trafił żaden taki brylancik, nam się nie trafił, taka perełka. Mm.
I ląduje.
Ale w trakcie będą przychodzili nowi żołnierze, może akurat.
Australia przesłała kilka próśb o pomoc. To miejsce naszego następnego zrzutu. Obcy coraz intensywniej działają na terenie wielu większych miast.
Jedziemy. Ach, mapa, za którą nie przepadam.
Centrala, tu Wielkie Niebo. Zespół uderzeniowy właśnie ląduje. Czekamy na rozkazy.
Gdzieś melt widać.
Przyjęliśmy Wielkie Niebo. Słyszymy was znakomicie.
O, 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 o.
Uderzeniowy jeden ma zielone światło na desant.
Tu w środku jest. No dobrze, to ja bym tam do środka pójść.
Ruszam. Widzę artefakt obcych.
Sześć tur? To jest całkiem, całkiem dużo.
W drodze.
Nie wiem, czy to było mądre z mojej strony. No właśnie.
Przeciwnik!
<gasps> Ale nie spodziewałem się na dachu. O, fuck.
Zerkajcie na skrzydła!
No to teraz zawalił na maksa. O, fuck. Taki błąd. Jak żółtodziób się zachowałem.
Rücke vor.
O, fuck.
Już się za to biorę.
Straciłem drugiego żołnierza.
Поехали!
Kurde, w ostatnim sezonie na Impossible straciłem sześciu żołnierzy za cały sezon.
Готовность номер один.
A teraz już dwóch.
Chodźcie, brudasy. Ich kümmere mich drum.
Ale zachowałem jak żółtodziób. Czekajcie, ale oni coś dziwnego robią. No coś, coś dziwnego robią.
Uwaga na skrzydła, gnoje idą do ataku!
No troszkę się dziwnie zachowali. Ale luzik. W takim razie przeżyjesz. Możesz run and gun zrobić.
Już ja ich dopadnę. Już biegnę!
Mogliście mnie zabić, a zrobili coś dziwnego. No dobra, no to...
Kaput!
Nie chcecie korzystać, to będziemy my korzystali, okej. Teraz dolna partia żołnierzy musi,
Verstanden, Commander.
musi ten meld zdobyć.
Поняла вас.
Troszkę się obawiam, że może tam być problem, bo to coś za łatwo nam idzie podchodzenie do tego meldu.
Zaraz tam będę.
I o dziwo, aż tyle czasu było.
Wypatruję wroga!
Bin dran.
Готовность номер один.
W ogóle zawaliłem, mogłem rzucić jeszcze granat dymny. Mm. Ale nie myślę. Ostatnimi czasy.
Rozkaz!
Mm. Gdzie będziemy szukali tego meldu kolejnego? Może tutaj jest gdzieś ten meld. Jest tu gdzieś meld? Tu nie widzę nic. Nic nie widzę. Nie mogę zamierzyć, będę wiedział, gdzie mam iść. Tu się nic nie kręci? Nic się nie kręci. O, tam jest meld. No to dobra, czyli jeżeli tam jest meld, to ja na...
Idę. Ciekawy gadżet w polu widzenia.
Okej, sześć tur. Spoko.
Поняла вас.
Podbiegnij tutaj. Spróbujemy wziąć ten meld na dole.
Начинаю наблюдение.
Verstanden. Ich habe alles im Blick.
Okej. Okay. Rozglądać.
Tak jest, broń w pogotowiu.
Prawdopodobnie zostało jeszcze czterech sektoidów. Dobra, jak ktoś tam jest z tamtej strony.
Cicho tam, słyszycie coś?
O, są. Na dole wybiegają. No, trudno, żebyś trafił z takiej odległości.
Daneben. Hauen wir die Arschlöcher um.
Dobrze. To tak, biegamy po meld.
Position bestätigt. Ich hab's.
O, jednego z, jednego z nich widzisz już od razu. Fajnie. Tylko że pięćdziesiąt procent szans, że go trafisz. No ale próbujemy. pięćdziesiąt procent to było za mało.
Justiere Zielvorrichtung.
Mm, Okej. Okay. Mój supporcik. No dobra. Nie jest to najlepsze ułożenie na razie dla, dla mnie.
Już się za to biorę.
Ale może jakimś cudem będziesz w stanie tam dorzucić granata. A jednej kratki braknie. No to... To front. Eee, Okej. Okej.
Powiedz mi, czy mogę wy- wymierzyć, ile ty byś miał tego rzutu? Nie mogę, niestety. Aha, ale jeżeli z tego pola było tylko d-, tam, czyli musiałbym gdzieś podbiec aż tu, żebym dało się. Mm. Czyli tak na styk bym miał. Stąd bym miał tak na styk. A co jeżeli nie będę mógł rzucić? No dobra.
Иду!
Musimy zaryzykować. Dobra, da się. Dorzucimy. Jed- jeden mniej.
Поберегись!
Okej. Okay. Ty też rzuć granata. Wiem, że to nie jest, do... nie jest to najlepsze, co robię. Yy, Już wam będę tłumaczył, dlaczego to nie jest najlepsze. Ponieważ jeżeli rzucę granata, to nie mam później, nie mam później ee, kawałków broni.
Ебу!
A jeżeli nie mam kawałków broni, to też nie mam kasy dodatkowej. Dobra, przynajmniej jeden zostanie na warcie. O, czyżby się tu miała nam pojawić kolejna grupka? O, co to by były dwie grupki?
Coś tam jest.
Co jest grane? Hmm. Tutaj z tej strony coś słyszałem. Ale spokojnie.
Я пошла. Тут становится жарковато.
O, z tamtej strony jednak. No dobrze. Obydwóch ich widzisz, to masz czterdzieści procent, to spróbuj. <laughs> No i nawet trafiłaś, brawo. Tylko że trochę słabo. E, Okej. Tu mam jeszcze granata, więc całkiem przyjemnie.
Tak jest.
Na razie zejść na dół. Jakie szanse na trafienie? czterdzieści trzy i pięćdziesiąt pięć. Okej. Ty żółtodziobie raczej nic nie będziesz w stanie, ale nie, może stąd będziesz mógł strzelić. Dokładnie. dwadzieścia pięć procent. Mm. Granat? Granat. Okej. To został prawdopodobnie tylko jeden, ale spróbujemy go załatwić w konwencjonalny sposób, bo w razie czego ten żółtodziób będzie mógł do niego... Albo czekajcie, sprawdźmy, czy nasz Esol ma run gun. Okej, masz run and gun, więc sorry, że tamto. Załatw gnoja.
Dobra.
A, kiepsko!
No to run and gun i załatwimy.
Zbliżam się do wroga.
Zakończymy tą zabawę.
Gazu!
Mam nadzieję, że to jest ostatni, bo to był tylko średni poziom, więc powinno być ich sześciu. Mało brakowało, bym stracił
Już nie będziesz kozaczyć.
Zadanie wykonane.
żołnierza. Dobra, to nie miało być ciężko i się udało jakoś. No, wracamy do bazy. I teraz trzeba troszkę podziałać.
Dowódca do pokoju sytuacyjnego. Dowódca do pokoju sytuacyjnego.
Snajpera mamy, okej. O, zapomniałem ostatnio o medalu. Dostępny jest warsztat, dobrze.
Będziemy w kontakcie, dowódco.
Teraz tak, dwie rzeczy musimy się dowiedzieć. Ile kosztuje przekaźnik satelitarny? Przekaźnik satelitarny kosztuje e, sto, a będzie się budował czternaście dni. czternaście dni, czyli najpóźniej mamy teraz siódmy. Marzec ma
Dowódca do pokoju sytuacyjnego.
trzydzieści jeden dni.
Dowódca do pokoju sytuacyjnego.
trzydzieści jeden dni, czyli mm, trzydzieści jeden minus czternaście daje nam siedemnaście, czyli dziesięć dni mamy jeszcze. E, ale najpóźniej do dziesiątego musielibyśmy kupić e, satelity, więc bardziej nam się będzie opłacało
Dowódca do pokoju sytuacyjnego. Dowódca do pokoju sytuacyjnego.
kupić satelity. E, potrzebowalibyśmy jeszcze piętnaście.
Każdy członek Rady będzie chciał satelity zwiadowczego. Musimy więc dobrze planować ich rozmieszczenie.
Idźmy na szary rynek. Mm. Dobra, sprzedajmy wszystko. sześćdziesiąt cztery. Kurde, ale później będzie nam kasa bardzo potrzebna. No dobra. Na razie trzy satelity poproszę. No, zmienię się. Co to tak coś się przycina ta gra dzisiaj? Dobra, trzy satelity. Okej. No i ruszamy czas do przodu.
Wykryto kontakt.
O, mały zwiadowca. Spoko. No, będziemy mieli jakiegoś nowego żołnierza, musieli puścić do akcji.
Ale jak dobrze pójdzie, będziemy mogli pu- wypuścić cztery satelity w tym miesiącu.
Widzimy bandytę.
Nie no, małego zwiadowca powinien zestrzelić raczej. No właśnie. Dobra, to, to wszystko wzwiemy. E, teraz tak, potrzebujemy żołnierzy. Hmm, jakiegoś nowego żołnierza potrzebujemy na tę misję. Kogoś to ma... O, tu było siedemdziesiąt. Hmm. Marcin jest, ma siedemdziesiąt, tylko Marcin nie awansował. sześćdziesiąt pięć. Nie mam jakieś jeszcze sześćdziesiąt pięć. Jest kolejna. E, to będzie Teresa. Dostosuj. Teresa Wszołek. Okej. Okay. Teresa jako żółtodziób będzie na razie różowa. Bo być żółta, no ale dobra, niech będzie fioletowa, różowa. Przynajmniej będziemy wiedzieli, że na nią trzeba uważać. Eee, Okej. Okay. Ta Monika nie będzie mogła na razie jechać na tę misję, więc pojedziemy bez Assaulta, ale mamy snajpera, Kamila. Kamilowi trzeba w takim razie zmienić ona tą z lornetką, bo snajperzy chodzą z lornetkami i damy mu kolor czarny. Czarny i dajmy mu jeszcze tutaj, żeby tak ładniej nam wyglądał. Eee... O, tak. Ale to jest już kolejna nasza przygoda, więc na razie wam dziękuję. Eee, Trzymajcie się do kolejnego odcinka. Na razie, cześć.